Artlist.io. Music licensing reimagined.
Witamy prezesa Stali Jasień.
Cześć, witam, hej.
No jesteśmy w Kargowej. Ciężko było dojechać, jak prezes znalazł drogę?
Nie, no, nie, ja to sobie poradziłem, bo to znam te okolice.
No właśnie, pierwszy raz w Kargowej?
Nie, skądże, tutaj często przyjeżdżam tędy, przyjeżdżałem kiedyś, ale no, pogoda oczywiście dramatyczna. Jak jedziemy gdzieś na wyjazdy w Szczańcu leje, tutaj leje. No mam nadzieję, że się rozpogodzi i będzie okej, nie? Bo murawa jest naprawdę świetna, boisko fajnie przygotowane, płyta super, tylko żeby nie padało, nie? Żeby ta pogoda się tak ustabilizowała, będzie okej.
No właśnie, dzisiaj widzę w dość okrojonym składzie, jak prezes przewiduje.
No, pogoda robi swoje, są przeziębienia i takie dość poważne, dwa przeziębienia mamy, no i Alberta nie ma za kartki, także dwóch chłopaków zostało w domu, Wojtek jest chory, pozdrawiam Wojtka, chory jest również Radek, także zostali, no niestety żeśmy już nie ryzykowali, żeby po prostu nie pogłębiać tych przeziębień. No Albert jest, tak, zdrowie jest najważniejsze, Albert natomiast jest wykartkowany, także troszeczkę żeśmy dzisiaj przyjechali w okrojonym składzie, no ale mówię tutaj dwóch, trzech chłopaków dostanie szansę od pierwszej połowy, dobrze się prezentowali ostatnio na treningach, także myślę, że dzisiaj tutaj pokażą różnicę.
No jasne, zdrowie najważniejsze. No przeciwnik widzę w najmocniejszym składzie i to nawet w takim zagranicznym składzie, bo widzę dwóch tutaj czarnoskórych zawodników. Mamy się kogo obawiać?
No nie wiem, no wiesz jak się wszyscy nastawiają na Jasień, każdy się zmotywował, każdy chce tutaj zagrać jak najlepsze zawody. Zobaczymy, boisko pokaże, ale myślę, że będzie ok. Myślę, jestem taki raczej spokojny przed tym meczem. Przede wszystkim obserwując, jak wygląda boisko, ona będzie nam pomagała na pewno przy naszej grze kombinacyjnej, technicznej, to na pewno będzie nam pomagało, tak?
Dobrze, dziękujemy. O, jest z nami Bartek. Bartek, jaką rolę dzisiaj w zespole pełnisz?
Yo, yo. Siema. Bardzo dobrze, 3 punkty i wracamy do domu.
Tak, kończymy.
Kończymy ten spektakl.
No i tego się trzymamy. Bartek, pierwszy raz jesteś tu w Kargowej, czy już byłeś?
Nie no, byłem w 64 jeszcze tutaj kopałem, ale tak ogólnie po remoncie to jestem pierwszy raz.
Z nami Dawid. Dawid, jak to jest, jakie uczucie, że wróciłeś do swojej rodzinnej strony?
Fajnie. Czekałem na ten mecz. Nie powiem, cały sezon. I w końcu się udało. No pierwszy raz jestem tutaj chyba od trampkarza, jeśli się nie mylę. Także cieszę się, że mogę zagrać.
Zdradziłeś jakieś tajniki boiska miejscowego?
Nie, nie mogę, bo nas 3 punkty interesują.
Ale nie, naszym piłkarzom.
A waszym? Naszym? Co nieco tam wiedzą.
No dobra, powodzenia.
Jedziemy, panowie, po 3 punkty tu przyjechaliśmy. Trzeba wstawać i zapieprzać na boisku, dawaj.
Dawaj Bartek, dawaj kurwa, trzeba zapierdzielać. Co by się nie działo, to co mówiliśmy na samym początku. Co by się nie działo, konsekwencja w graniu, tak? Co by się nie było na boisku, każdy odpowiedzialny za swoją pozycję. Jedziemy! Kto wygra mecz?
Pierwszy raz tutaj?
Tak.
Czy już grałeś?
Nie, pierwszy. Pierwszy. A ty?
No ja też pierwszy raz, słuchaj, jak to będzie?
No to widzisz, mamy nasz debiut, nasz debiut.
Jaki to będzie debiut? Kurde, mam nadzieję, że 3 punkty, co?
Oby, mamy nadzieję. Fajne boisko, także myślę, że będzie dobrze.
No, boisko mają. Infrastruktura trochę do bani, ale zaczęli od dobrej strony, mają boisko. Nie to co u nas, zazdrościmy.
Tak jest. Gra się na boisku, nie w szatni, nie?
Tak jest, właśnie.
Także ważne, że to jest dobre.
Dobra, to tego się trzymajmy, żeby dzisiaj coś wywieźć. Słuchajcie, bo ja to nagrywam.
Dawaj Jonio, dawaj Jonio! Dawaj! Szukaj, szukaj! Pierwsza, pierwsza Marek, pójdzie!
Artlist.io.
Jedź, jedź! Czas! Kurwa, ja mam krzyczeć, wy macie krzyczeć!
Sędzio, kartki nie ma!
Kratka 17, wracamy! Do sytuacji wracamy!
Music licensing reimagined.
Pierwsza. Brawo! Brawo!
Artlist.io.
Czujnie!
Artlist.io.
Tak, brawo!
Nie.
Kurwa! Kurwa, dobre, dobre!
Dobra, mamy to, mamy to.
Brawo, brawo!
Music licensing reimagined.
Masz to?
No. Dobra, teraz jest.
Tak!
Tak, brawo, brawo!
No i
Artlist.io.
Małecki.
Małecki!
No, panowie.
Kurwa, dobre!
Arci!
Prezes, piona.
Artur!
Music licensing reimagined.
Daj Bartek! Nie wyłączamy się! Poszła? Przesuwaj teraz, odpoczywaj, przesuwaj, przesuwaj!
Artlist.io.
Jedź, jedź, nie było, jedź! Brawo, brawo!
Bartoś! Brawo Bartek, dublecik, a jednak widzisz, udało się. Super.
Nie uciekać, każdy
Super, super.
Każdy panowie z ławki weźmie, bo jest dużo rzeczy, dzięki.
Artur, gratulacje.
Piona.
Dzięki. Gracjan, i co?
Cześć Artur.
Wyciągałem te punkty.
SKS Artur. Ale jest.
<laughs> Marek, dzięki. Dzięki, brameczka, fajny występ.
Te 3 punkty były nam potrzebne i mamy spokój teraz tydzień, tak? Żeby dojść do siebie, wyleczyć się, te urazy wszystkie, spokojnie doprowadzić się do sprawności na sobotę. Tydzień, wtorek i czwartek, tak? 18:30, tam się nic nie zmienia.